Barbara Skarga żyła w latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do dwa tysiące dziewięć. Nazywana pierwszą damą polskiej filozofii, autorka wielu książek z dziedziny historii filozofii i antropologii filozoficznej. Słuchana jako autorytet w bieżących sprawach publicznych. Jej siłą była autentyczność przekazu, ponieważ w swoim życiu urzeczywistniała wartości, które głosiła, a jej życiowe doświadczenia uwiarygodniały filozoficzne idee. Kim jest człowiek? Skarga podejmowała to jedno z największych filozoficznych pytań. Człowiek jest tym, kto pyta o własne bycie i kto próbuje na to pytanie odpowiadać. Bycie człowiekiem, tworzenie siebie rozumiała jako wyzwanie moralne. A co miało wpływ na to, jak ukształtowała swoją osobę ta wybitna postać polskiej filozofii? Od dzieciństwa chłonęła środowisko intelektualne i kulturalne przedwojennej Warszawy, otwarte na Europę i świat. Z kolei jej korzenie rodzinne pochodzą ze szlachty ziemiańskiej Kresów Wschodnich. Rodzinny majątek w Chocieńczycach darzyła wielkim sentymentem. Stąd też wyniosła etos zbudowany na poczuciu obowiązku, dbałość o polską tożsamość w tyglu narodów i kultur. Do Wilna na dobre sprowadziła się jeszcze jako młoda dziewczyna po śmierci ojca. Dwudziestoletnia Barbara tęskniła za abstrakcyjnymi ideami. Wojna zastała ją studiującą filozofię na Uniwersytecie Stefana Batorego w Wilnie i zniszczyła beztroski czas młodości. Skarga kontynuowała studia w domach swoich profesorów. Sama również nauczała młodzież matematyki i łaciny. Wstąpiła do Armii Krajowej i zajęła się działalnością konspiracyjną. Została organizatorką sieci łączności w całym okręgu wileńskim. W praktyce realizowała ideały patriotyczne. Sytuację aresztowania przez N K W D opowiadała nieraz jako anegdotę. Śmiech był jej bronią w reakcji na absurd systemu, sposobem na zachowanie wewnętrznej wolności. Po nieludzkim przesłuchaniu i roku spędzonym w areszcie zasądzono jej dziesięć lat łagrów, ciężkich obozów pracy na Syberii. Doświadczenia, które ją spotkały, ukazywały skrajne możliwości, jakie dotyczą człowieka. Może okazać heroizm albo swoją godność utracić. Sama zachowała nadzieję i wykazywała się niezłomną postawą. W liście do rodziny pisała: Jest tak, jak musiało być. Jeśli nawet nie wrócę, w co nie wierzę, bo wrócę kiedyś na pewno. I nawet jeśli wrócimy wszyscy jako ci polityczni bankruci, którzy przegrali swoją wielką grę, to także nie będę żałować. Bo wiara w własną słuszną postawę jest silniejsza nad kwestie osobistych losów. I czasem lepiej nie być niż być. I nie chcę, żebyście wy mieli przeświadczenie, żeśmy nieszczęśliwi. Spełnienie obowiązku daje poczucie jak najlepsze. I takie posiadam.
W obozach pracowała między innymi jako pielęgniarka. Nadrzędne było dla niej, by ratować kogo się dało. Liczył się dla niej każdy indywidualny człowiek, który nie miał znaczenia w sowieckim systemie ani w skrajnych totalitarnych ideologiach. W jej późniejszej filozoficznej koncepcji również obecna jest obrona wartości indywidualnej jednostki. Po powrocie do kraju wróciła do planów rozwoju naukowego. Jednak praca dydaktyczna na Uniwersytecie Warszawskim była dla niej zamknięta. Jej osoba zagrażała propagandowemu wizerunkowi państwa. Wolność myśli była skrępowana ideologią i cenzurą. Skarga znalazła zatrudnienie w Polskiej Akademii Nauk i zajęła się historią filozofii polskiej, a następnie francuskiej, w czym stworzyła sobie przestrzeń wolności do podejmowania interesujących ją problemów filozoficznych, unikając cenzury. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku obroniła doktorat i po raz pierwszy wyjechała na stypendium naukowe do Paryża. Efektem pracy nad pozytywizmem francuskim była jej rozprawa habilitacyjna. Sama również wykonywała pozytywistyczną pracę u podstaw. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku działała w Towarzystwie Kursów Naukowych zwanym Uniwersytetem Latającym, gdzie dokonywała starań, by zdolni studenci mieli szansę studiować za granicą. Była przez to na celowniku służb bezpieczeństwa. Prowadziła również własne seminarium przy Polskiej Akademii Nauk, które gromadziło wokół niej kolejne pokolenia studentów i doktorantów, z których z czasem utworzyło się grono oddanych jej przyjaciół. Od lat osiemdziesiątych tworzyła i działała w Komitecie Nauk Filozoficznych oraz Towarzystwie Popierania i Krzewienia Nauk. Ideą, o którą walczyła dla polskiej nauki, była wolność od doktrynerstwa i zideologizowania. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty był rokiem jej przejścia na emeryturę. Zapoczątkował jednak najpłodniejszy okres jej twórczości filozoficznej. Skarga często zabierała głos w wywiadach i tekstach publicystycznych. Okazywała się surowym krytykiem zjawisk w polskim życiu społecznym i politycznym. Była orędowniczką ideałów demokracji i włączenia Polski do Unii Europejskiej. Krytykowała wszelkie przejawy nacjonalizmu nacechowanego nienawiścią do innych narodów i kultur. Odniesienie do inności było dla niej miarą etyczności zarówno indywidualnego człowieka, jak i społeczeństwa. Podkreślała do tego wagę docenienia własnej tożsamości, poczucia dumy i godności. Ostatnie lata życia były okresem, w którym zyskała uznanie jako autorytet nie tylko naukowy. Była kilkukrotnie nagradzana za swe osiągnięcia i twórczość. Największym odznaczeniem był jednak Order Orła Białego. Jej żywym pomnikiem są działania Fundacji na Rzecz Myślenia imienia Barbary Skargi, założonej w dwa tysiące jedenastym roku przez oddanych jej przyjaciół, a także Fundusz Stypendialny dla Młodych Naukowców Fundacji na Rzecz Nauki Polskiej, w której zapisała swój majątek, a wcześniej przekazała anonimowo całość odszkodowania za dziesięć lat spędzonych w łagrach.
Jej postać powinna zostać zapamiętana jako świadectwo tego, że można realizować dobro pomimo zewnętrznych przeciwności i ograniczeń. Urzeczywistniała wolność myślenia, prymat rozumu, troskę o drugiego człowieka, patriotyzm jako zaangażowanie dla dobra swojego kraju oraz zachowanie zwykłej ludzkiej przyzwoitości, niezależnie od okoliczności.